Siemaneczko. Obiecałem Wam ostatnio, że jak skończę, to sprawdzę ciśnienie oleju, bo jest podniesione w tym, w tym samochodzie. To jest audiczka na niemieckich blachach. To było robione, tak jak mówiłem, na, na Śląsku w warsztacie. Nie wiem gdzie, nie wiem jak, wiem, że na Śląsku. Klient tam pewnie będzie, będzie wiedział, o co chodzi. Sprawdzę to autko. Sprawdzę autko obok. I trzecie autko sprawdzę moje w środku. Zobaczcie, temperatura oleju, tylko obroty silnika. dwa sto pięćdziesiąt, czyli dwa jeden, czyli tak jeden jeden na wolnych obrotach jest. Słabiutko to jest podniesione. Oczywiście tu ciśnienie rośnie. Tak naprawdę w tym samochodzie. Razem z obrotami silnika. Czyli tak naprawdę na rozgrzanym silniku mamy rzeczywistego jeden jeden, tam jeden dwa, no tak się waha, jeden jeden, jesteśmy bliżej. Dobra, to jest audiczka C R T D, wiadomo, ta mocniejsza. Zaraz sprawdzimy auto na polskich blachach. Podłączyłem autko następne. To jest autko tutaj krajowe, nasze polskie. Pan przyprowadził na wałeczki. Prawa strona bardzo tam napierdziela. Też prosił, żeby sprawdzić, jak to jest podniesione. No tu już ciśnienie, tu już ciśnienie rzeczywiste mamy większe jak w poprzednim, tym niemieckim. Na wolnych obrotach. No tu mamy siedemdziesiąt stopni temperatura wody, ale tu już jest wystarczająco. Na pewno nie jest motor zimny. Zobaczymy, co się dzieje tutaj.
I autko numer trzy, to jest moje autko. Zobaczcie, jak tu u mnie wygląda. dwa siedem, sporadycznie dwa osiem wskakuje. Dobra, delikatnie. Tak samo, żeby było widać w porównaniu do obrotów jak do tamtych samochodów. Zobaczcie, od razu jest skok. Minimalne depnięcie na pedał. Z ośmiuset obrotów na dziewięćset obrotów już jest bar do góry. Tak. To jest to. Jestem ponownie. Zrobiłem taką małą tabeleczkę, żeby tak pokrótce wyjaśnić wszystko, jak to się, jak to się odbywało na tych filmikach. Bo wiadomo, tam wszystko, cyferki, cyferki migają. Ja to zrobiłem w zwolnionym tempie. Takie uśrednione wartości, wiecie o co chodzi przy, przy danych obrotach osiemset tysiąc, tam to dwa, dwa i pół tysiąca, bo na postoju więcej go nie, nie wykręcimy tych motorów. Także tak zapowiadałem. Pierwsze, pierwsze auta akurat tak się, tak się ułożyły, to tak jak widać ten, ta audyczka klienta z Niemiec, zrobiłem tam łańcuchy, teraz robię wałki przy tej C R T D. To jest klienta w Polsce było robione. Znaczy jeszcze wrócę do tego, tu był robiony program w Polsce, gdzieś na Śląsku. Tu nie wiem, jeszcze czekam na odpowiedź, nie mam odpowiedzi od klienta, gdzie to było robione, ale on chce właśnie sprawdzić to. I tu jest mało, moje autko prywatne, mój allroad, yy, robione wszystko prze, przeze mnie. Zobaczcie, jakie są wartości. Tak pokrótce, żeby go nie przedłużać. Na wolnych obrotach jeden czternaście, przy tysiącu jeden dwadzieścia i tak się płynnie, płynnie zmienia. To jeszcze wrócę do, do tego. Zobaczcie, tu praktycznie nie ma, nie ma dużego skoku. A, jeszcze powiem jedną rzecz może. To są wartości rzeczywiste, takie jakby nam pokazał zegar, takie jakby pokazał nam manometr, prawda? Czyli zobaczcie sobie, skok taki stopniowy do dwa tysiące dwieście do jeden prawie dziewięć i stamtąd zaczyna już od dwa tysiące trzysta nagle skok dwa dziewięć, przy dwa tysiące czterysta i przy dwa i pół tysiąca cztery przecinek dwa. No największy przy tych obrotach ma z tych trzech, z tych trzech, z tych trzech samochodów.
Tak to wygląda. Auto na polskich blachach przyrost większy, na wolnych obrotach już pompuje jeden przecinek pięć. Wara później wzrasta jeden przecinek sześć średnio, jeden przecinek siedem cały czas do tysiąc sześćset i później skacze nagle od dwa, dwa trzy można powiedzieć, dwa cztery, dwa trzy, dwa dwa cały czas do dwa dwieście i później znowu pompuje trzy przecinek trzy, nagle trzy przecinek osiem praktycznie. I moje autko, zobaczcie na wolnych obrotach, jeden przecinek siedem od razu pompuje, lekko noga na gaz, jeden przecinek dziewięć, prawie dwa, przy tysiąc dwieście już dwa trzy. Porównajcie sobie, macie sobie wykresy do porównywania. I u mnie cały czas dwa cztery stopniowo, dwa trzy, dwa cztery, dwa pięć prawie, dwa sześć, dwa siedem i praktycznie zaczyna już dobrze pompować. To samo przy, przy wszystkich od dwa dwieście, dwa trzysta, u mnie jest trzy i pół, później trzy siedem pompuje. Podobne wartości ma przy większych obrotach jak, jak ten auto polskie do klienta. No tu już pompuje cztery dwa, ale za to tutaj od, od dołu jest, od dołu jest słabiutko. Także przepatrzcie sobie tabelkę, wysnujcie wnioski. Chciałem tylko pokazać właśnie i udowodnić, jak to robią różne firmy. Jak to robią różne firmy w Polsce, bo tam było, że pliki jednakowe, to nie, absolutnie nie. Każdy robi tak, każdy robi tak, jak potrafi. Tabelka do wglądu, porównywajcie sobie wartości, oczywiście komentować jak potrzeba. Czekamy, czekamy na wpisy. Ale jeszcze Wam coś pokażę, na sam koniec. Przychodzę do Mietka, do mojego klasyka, rozumiecie. Po miesięcznym postoju spójrzcie na wskaźnik oleju. O! Uwaga, bez ściemy. Ha! Od razu na maksa idzie. Uwaga. Zobaczcie, jak trzymał ciśnienie. Spada. Ja wiem, że ktoś może powiedzieć, coś się zacina. Nie, nie. Wszystko pracuje. Zobaczcie, jak trzyma ciśnienie. Tak, na zimnym silniku. Ja wiem, że na zimnym silniku. Zaraz Wam wszystko pokażę, jak będzie też na gorącym. Osiągnie temperaturę. Jadę w trasę i zaraz się odezwę ponownie. No. Pięknie spada. Ha! Ale melodia. Benzynka. Zrobiłem sześćdziesiąt sześć kilometrów. Jak się ma na wolnych obrotach. Cały czas trzyma. Zobaczymy, jak teraz spadnie na gorącym. No, szybko spada. No, ale już rzadki. Ale pnie się w górę. To nie C R T. Dobra. Pozdrawiam wszystkich.